Pono nie żyje. Popularny raper miał 49 lat. Zmarł nagle. Nie żyje Rafał Poniedzielski, znany fanom hip-hopu jako raper Pono. Informację o jego śmierci przekazał w mediach społecznościowych jego wieloletni przyjaciel i współpracownik Wojtek Sokół. Dzisiaj umarł mój przyjaciel, człowiek, z którym zacząłem nagrywać rap, legenda i indywidualista, napisał na Instagramie. Pono miał 49 lat. Zmarł 6 listopada. Pojawiają się pierwsze informacje o przyczynach jego śmierci. Wiadomo, że artysta zmarł nagle. Miał plany koncertowe. Od pewnego czasu znowu był aktywny muzycznie. Informację o śmierci Pono potwierdził m.in. Wojciech Sokół. Raper udostępnił poruszający do łez wpis. Dzisiaj umarł mój przyjaciel, człowiek, z którym zacząłem nagrywać rap, legenda i indywidualista. Szalenie zdolny, jeszcze bardziej uparty. Kocham cię, bracie. Pono, do zobaczenia kiedyś, napisał Wojciech Sokół. Nie żyje Pono. Świat muzyki pogrążony w żałobie. Rafała Poniedzielskiego żegna też Zip Skład. Żegnaj, bracie. Pono 1976 do 2025, opublikowano. Pono był zarówno muzykiem, jak i producentem. Na scenie pojawił się w 1996 roku, zaczynając w duecie TPWC. Nagrywał nie tylko z Sokołem, ale też m.in. z Wieniem i Pele. Poniedzielski dał się poznać także z zaangażowania społecznego, w 2006 roku powołał do życia Fundację Hej Przygodo, wspierającą utalentowane, ale jednocześnie potrzebujące dzieci. W swoich kawałkach Pono często mieszał twardy, uliczny obraz rzeczywistości z bardzo osobistym podejściem do tematów takich jak życie, lojalność czy upływ czasu. Do jego najbardziej rozpoznawalnych numerów należą m.in. Nieśmiertelna nawijka Zip Składowa, W aucie oraz Szczerze. Na swoim koncie miał 5 solowych albumów, z czego ostatni ukazał się w 2001 roku.
Pojawiają się pierwsze informacje o przyczynach śmierci Pono. Wiadomo, że artysta zmarł nagle. Jego odejście jest zaskoczeniem dla przyjaciół w branży muzycznej. Wiadomo, że miał plany koncertowe. Od pewnego czasu znowu był aktywny muzycznie. Grał też w teatrze. Występował w studio Buffo w nowej wersji musicalu Romeo i Julia.